Projekt zagospodarowania terenu pomiędzy placami Nowy Targ a Nankiera przygotowywany był przez Zarząd Zasobu Komunalnego z wielkim szacunkiem do dotychczasowego podejścia okolicznych mieszkańców. To właśnie oni kładli bardzo duży nacisk na utrzymanie rekreacyjnego charakteru tego podwórka. Nowa nawierzchnia, chodniki, ławki, urządzenia zabawowe, siłownia zewnętrzna, brak miejsc parkingowych, a przede wszystkim podziemne pojemniki na odpady komunalne. To wszystko niewątpliwie wpłynie na zachowanie estetyki tego miejsca. To właśnie podczas pogłębiania terenu wykonawca natrafił na ślady dawnego Wrocławia.
Jesteśmy w wykopie archeologicznym, który tutaj powstał w wyniku prowadzonych prac budowlanych i Bogu dzięki, że powstał, bo wychodzi kilka bardzo fajnych rzeczy, bo na przykład to, na czego tle sobie teraz rozmawiamy, to jest przekrój przez średniowieczną drogę, bardzo fajną, taką narastającą przez setki lat, bo pierwotnie ta droga to były po prostu wiązki faszyny przesypywane piaskiem, aż w końcu ktoś wymyślił mądrze zupełnie, żeby to może jednak wykończyć grubymi dechami dębowymi. No i tak już została. To było raczej rozwiązanie takie z tej wyższej półki. Co w zasadzie jest zrozumiałe, bo tuż obok mamy teren książęcy, z drugiej strony mamy plac Nowy Targ, który też był taką trochę wizytówką miasta. I takie drogi we Wrocławiu datuje się na jakiś XIII-XIV wiek, czyli to są obiekty dość wczesne. Ale nie jest to najwcześniejszy obiekt, który tutaj złapaliśmy, bo pod samą drogą, ciężko będzie to zobaczyć, ale mam nadzieję, że się uda, wyszedł nam prawdopodobnie płot. To, co tutaj można zauważyć, to są drewniane słupki, które były przeplecione witkami wikliny albo czegokolwiek innego, jakimiś takimi możliwymi miękkimi gałęziami. To, co wiemy na pewno, to jest to, że cała zabawa jest starsza niż ta droga, bo jest pod nią, czyli logika obowiązuje. Czyli jesteśmy przed wiekiem XIII. Oprócz tego kierunek tego płotu wskazuje na to, że mówimy o obiekcie, który powstał przed lokacją Wrocławia, bo nie jest w żaden sposób powiązany z kierunkami siatki ulic tutaj. A prawdopodobnie by jednak był, gdyby był obiektem lokacyjnym. No to są te najstarsze obiekty, które tutaj są, ale to oczywiście nie koniec historii, bo mamy tutaj również mury kamienic i średniowiecznych, i nowożytnych, i jakąś taką chyba dość dramatyczną historię, bo to, co Państwo widzicie tutaj, to jest prawdopodobnie zarwany strop kamienicy. O tyle się to również tłumaczy, że po drugiej stronie tego stropu znajdujemy bardzo fajne, nowożytne kafle piecowe, trochę szkła, bardzo, bardzo ciekawą ceramikę, co by wskazywało, że miała tu miejsce jakaś całkiem spora katastrofa budowlana. Prawdopodobnie był również niemały pożar bo gdzieś tam w profilach znajdujemy też dość spore warstwy spalenizny. Także wykop w sumie niewielki, a opowiada historię jak dobra książka.